Dzisiaj jesteśmy partnerem wydarzenia Hip Hop Mazury Festival. Jest to kontynuacja naszych działań festiwalowych. W tamtym roku byliśmy na Audio River, Poland Rock. W tym roku jesteśmy na Hip Hop Festival. Jesteśmy tutaj dlatego, że jest dużo młodych ludzi, do których chcemy trafić z naszą bardzo ciekawą ofertą.
25. edycja Mazury Hip Hop Festival to kolejny punkt na mapie naszych festiwalowych działań. Mimo deszczowej aury odwiedziło nas wielu festiwalowych gości.
Mimo niesprzyjającej pogody przyszło mnóstwo młodych ludzi, którzy świetnie się bawią nie tylko na koncertach, ale również w naszej strefie.
Zadbaliśmy o wiele atrakcji dla uczestników, którzy nas odwiedzili. Odbywały się warsztaty, gdzie można było zaprojektować i stworzyć swój własny, oryginalny t-shirt. Nie zabrakło również konkursów, w których można było zdobyć przydatne gadżety.
Przychodzą, malują koszulki, rozdajemy gadżety, zapraszamy do nas.